Chase us, hide where love can save us. I will never let you go. We'll run where lights won't chase us. Hide where love can save us. I will never let you go. We'll run where lights won't chase us. Hide where love can save us.
Witam was z tej strony Gamer i witam was w kolejnym odcinku z Robocrafta. I zacząłem już naszą rozgrywkę i od razu mówię, że nie mamy szans. No nie mamy szans. Jak się tu skampią, wiecie co, ja idę się tutaj skampić. Wycinaj to ciszej. Oh fuck you! Fuck! And shit! I dead body. Tak. To by było na tyle. To cóż, dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie i siema. Ha, ha, ha. Dobra. Następna rundka. Oj, Jesus, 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 Jesus. Tam już nie idę. Nigdy. O Boże. Mamy healera w drużynie, tylko gdzie on jest? No wiem, że fajnie, haha, jak zajebiście, o ja pierdolę. Ho, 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 ho. Ej, gdzie tego healera wcięło? Big, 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 Biginson się nazywa. Robinson. Nie ma Bigin, Biginsona. Mówię, wo, ciszej to wycinaj. Musisz tak nawalać tymi nożyczkami. O Boże! Ale kolo, masz strzała.
Plasma bomber spotted.
A, prawie dostał. Prawie to duża różnica jednak. Mówię wam, że tam kampi koleś. Dostał! Od kogo to dostałem?
Plasma copter spotted.
Chyba do jakiejś latającej mędy. What the fuck? Kurwa, z powietrza mnie strzelają.
Plasma spotted.
Mm. No, panie! Czy ja pana zaczepiam? No właśnie nie do końca, więc się pan odczep ode mnie. Dobra, dostał ode mnie, ja, ja już go zaczepiam. Ci zaraz gościu strugnę. Oj, on ma szybkie działka.
Plasma bomber spotted. Interceptor spotted.
A to z powietrza jakiś.
Nie żyję już, mam, mam deda. Dead a body. No jeszcze nie trafiłem, no patrz jaki luj. Koleś luj mocny. <clears throat> Wy coś tam. No, czemu? Się zastanawiam, dlaczego go nie mogę zestrzelić. No i takim miłym akcentem kończę tą rundkę. Odbija mi się po energetyku. O, cholerka jasna. Ale koleś jest. U nas są dwa healery, jeden latający, drugi jeżdżący. U nich są dwa latające healery. Te, tych dwóch latających trzeba ściągnąć, ponieważ no oni nie, nie wróżą nic dobrego, ja wam mówię. Oni nie wróżą nic dobrego. Gdzie jest ten hi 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 healer? Hi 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 healera nie ma. Nigdzie. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Tak. I już mogę zaczynać następną rundkę. Kolejny raz już ten odcinek nagrywam, bo, no, bo mi nie wyszedł. Właśnie sobie coś poprawię, żeby, żeby potem nie było, że mi znowu nie wyszedł. Czekajcie. Oła. Mam nadzieję, że mi teraz w końcu wyjdzie. Mi szlak trafi, jasny. Zrobię sobie chyba pół godziny przerwy, bo jeszcze muszę, poza tym odcinkiem muszę jeszcze dwa Far Cry'e nagrać.
S M G tank spotted.
Na cały tydzień muszę sobie nagrać całe, wszystkie nagrania.
Plasma copter spotted. S M G copter spotted.
To nie jest healer, ale, ale, ale jego też można ściągnąć.
Plasma tank spotted.
Uuu.
Kinetic copter spotted.
Dobra, coś wątpię, żebyśmy mogli go ściągnąć.
S M G copter spotted.
Skąd on tak napierdziela? O, trafił mnie. Dostał. Healuje mnie koleś. Na szczęście mamy healera. Zarąbiście. Dobra, lecimy na niego. Tylko on nam przeszkadza.
Rail tank spotted.
Luju!
Kinetic
Tak ostatnią, ostatnimi czasy mam coś z tymi lujami.
S M G tank spotted.
Więc się nie czepiajcie, proszę was. No jeszcze w niego nie trafiam, gdybym w niego trafiał, to by było za... Jebiście. Łaluju, co on zrobił? Jak jednym strzałem mnie tak hiara i po mnie, do, do widzenia. Miło było, ale się skończyło.
Da, da. Iźbinda. A moja siostra skleja jakieś coś. No co, co, to, to taka mnie obrażona, no. Uh, uh. Mamy jednego healera, oni też mają jednego, tylko że oni mają latającego, my mamy takiego dżum, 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 dżum. Mam się, mam ochotę się na nich wyżyć. Tak, tak, tak. Sorry. Bardzo, bardzo sorry. O Boże, o Boże. Ale jestem zmęczony już. Która jest szesnasta. Za dwadzieścia siedemnasta, no. Oj, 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 oj. Coś czuję, że dzisiaj tego wszystkiego nie nagram. Dzisiaj sobota? O luju. Tak, wiem, coś mi wzięło z tym lujem, ale no niestety muszę tak mówić. Że sobota, o kurde, no to, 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 to już koniec, dead body. Muszę się uczyć, bo będę miał sprawdziany. Ledwo wrócę do szkoły, już mam sprawdziany. Skąd on to mnie to tutaj? What the fuck? Jakie, jakie szcza... Jakie, jakie koksy? Spieprzaj! Spadaj pan.
S M G copter spotted.
Nie dostał. Pytaj jeża. Co ja tak obrywam, no luju? No what the fuck! Nie, ten odcinek nie jest mój ewidentnie. Nie wiem, nagram do dziesięciu minut maksymalnie i do widzenia. O cholerka jasna. Nie, to, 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 to możliwe nie jest. Nie wiem, to będzie, mam nadzieję, ostat... to będzie ostatnia rundka, mam nadzieję, że szybko jej nie stracę. Tak, wiem, że będziecie mieli siedem, może dziesięć, dwunastominutowy film, ale no, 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 to, to, to tak się nie da, tak się nie da. <clears throat> Mamy trzech healerów, dwóch latających. A i mają jednego takiego naziemnego. Jeden, zero. <laughs> Kurczę, kurczę. Ja się muszę, nie, nie mogę tak od razu na nich iść. Bo coś czuję, że mnie od razu ściągną. Muszę teraz tutaj jakąś taktykę, a nie na pałę lecieć.
Może ktoś tam czymś dostanie. Ale tam nie, nie, ma, nie mam, nie mam w co wierzyć, no. Małe, małe jest prawdopodobieństwo, że możemy wygrać. Musi być ogarnięty team, jak w poprzednim bodajże odcinku, tak w poprzednim. Czekajcie, muszę poprawić mikrofon, żeby potem znowu nie było, że coś się spieprzyło. O cholera! On mnie ciągnie, mówię wam. Jestem już dead body. Nawet go nie trafiłem. Pizdu z tym. Z tymi działkami. Dobra, dostał, ale no mało. Przecież ja już nie żyję. Jeszcze go nie trafiłem. Zero mu zabrałem. O Boże, gościu, dałbyś mi raz wygrać z tobą. O co on ma tier, tier dziesiąty? O luju. Przecież nie ma szans z nim. Co, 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 co pan, co pan Godosz? Że na dwa hity ściągają. No to cóż, dziesięciominutowy film, no może wam wystarczy, no. Nie, nie bijcie mnie za to. Cóż, dziękuję wam za uwagę, no ale nie, dzisiejszy odcinek nie jest mój. Dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia, do następnego odcinka, na razie i siemanko.